Hej, jeśli kiedykolwiek zastanawiałeś się, co kryje się pod hasłem badanie psychologiczne na broń, to jesteś w dobrym miejscu. Dziś rozwieję wszystkie wątpliwości. Badanie psychologiczne na broń to specjalistyczna ocena, którą przeprowadza uprawniony psycholog. Jej celem jest sprawdzenie, czy dana osoba ma odpowiednie predyspozycje psychiczne, osobowościowe i intelektualne do bezpiecznego posiadania oraz używania broni palnej. W Polsce takie badanie jest wymagane między innymi przy ubieganiu się o pozwolenie na broń do ochrony osobistej, sportowej, myśliwskiej czy kolekcjonerskiej. Na czym polega takie badanie? Składa się ono z kilku elementów. Po pierwsze, z wywiadu psychologicznego, czyli rozmowy na przykład o zdrowiu, stylu życia, uzależnieniach czy sytuacjach stresowych. Po drugie, z kwestionariuszy psychologicznych, badających między innymi osobowość, temperament czy style radzenia sobie ze stresem. Po trzecie, z testów inteligencji i funkcji poznawczych, które badają między innymi zdolność logicznego myślenia, podzielność uwagi czy koncentrację. Czasem stosuje się również badanie sprawności psychomotorycznej, które sprawdza między innymi refleks, koncentrację czy koordynację wzrokowo-ruchową. Ostateczną decyzję podejmuje psycholog, łączy wyniki, analizuje je i wydaje decyzję. Na koniec badania osoba otrzymuje oficjalne orzeczenie, które jest wymagane w dalszym procesie ubiegania się o pozwolenie na broń. Podstawą prawną badań jest ustawa o broni i amunicji oraz odpowiednie rozporządzenie ministra zdrowia i M S W I A. Cel jest prosty: upewnić się, że osoba starająca się o pozwolenie na broń nie przejawia cech mogących prowadzić do niebezpiecznego użycia broni. Jeśli właśnie planujesz takie badanie, zapraszam Cię do mojego gabinetu. Dzięki za obejrzenie filmiku, daj znać w komentarzu, jeśli masz dodatkowe pytania. A jeśli chcesz być na bieżąco z tematami psychologii i badań, koniecznie zaobserwuj mój kanał. Do zobaczenia i powodzenia na drodze po pozwolenie na broń.